Siemano, zaraz przejdziemy do odcinka z Bałtyka, ale na początku chciałem was zaprosić na drugi kanał Hombre Priv, na którym ogrywamy sobie prywatne serwerki Metina. Aktualnie mamy serię z Vidgara, niedawno wleciał nowy odcinek, także jeżeli ktoś by był zainteresowany, to macie pierwszą linijkę w opisie, link do tego kanału możecie sobie obejrzeć, zostawić subka, a teraz skakujemy w statek i płyniemy.
Wbijemy Saurę na M4, rada już jest kliknięta. Także... Aha, kurwa, tu trzeba 3 książki, no to chuj. To sobie jednak nie wbijemy, ale jedna zostanie do M4.
Dobijamy aurę na M4, pyk. Otwieramy smoka. <clears throat> Zobaczymy. 12 dni. Dwa skille. Uuu, to lipa będzie. I tak. Dobra, może katy oddadzą. Kupiłem sobie dwa jajka po 15. Nie po 15, tylko po 18 kakao od sztuki. Otworzymy sobie oba, zobaczymy. Może będzie jakiś fajny. Jak był 3 skillowy. O kurwa, 2 dni, 6 dni. Kurwa, jest 3 skillowy. Typ. <laughs> Drugi ciekawski. A ten jednoskillowy, to nawet kurwa. No też ciekawski. Kurwa, nie wiem, na ile dni są te katy, bo generalnie jest słaby peżet startowy, kurwa. Ja mam zmiankę jedną do peta. Ale dobra, jeszcze kupię jajka, tam jakieś bashidosy są. Spróbuj i te niebieskie smoki też spróbuję. Dobra, mamy teraz smoka i Bashidosa. Bashidos dwuskillowy, smok też dwu. Dobra, typy. Niezdarny i <laughs> kurwa trzeci. Ja pierdolę. Dobra, kolejne trzy pety, ostatnie. Sprawdźmy sobie. O kurwa, ten jest na 24 godziny smok. Ja pierdolę. Dobra, chujowy jeden skill. Bashidos 2. O, mamy smoka, 14 dni, 3 skillowy. Uwaga. Kurwa, typ trzeci. Tutaj mamy Bashidosa, typ pierwszy, niezdarny. Ten ma typ czwarty, ale ja mam zmiankę do peta. I ten smoczek to jest właśnie idealny, żebym tą zmiankę w końcu użył. Także wyciągam ją, idę po to gówno i mieszamy. Dobra, wyciągnijmy sobie tę zmianeczkę. I lecimy z tym. Dobra. Typ trzeci teraz mamy. I to się wchodzi gdzieś, kurwa. Co jest? Nie można aktywnego zwierzaka. Dobra, to klikniemy sobie tego. Damy tak, weźmiemy ten. Zmianeczka. Zmień. Czy zostanie przy tym użyty, proces może się nie udać? Aha. A i tu pokazuje od razu nowy typ, trzeci. Ja pierdolę. Ale gówno.
Nic się nie zmieniło. Może chociaż kadek potwora wejdzie elegancko za chyba czwartym razem. Sprawdźmy. Gdzie jest moja truta? Ta. Pękł. Uuu, no to następny. Jakaś próba, nie wiem, piąta, szósta, kurwa, coś takiego. O, pomyślnie. No nareszcie, kurwa. Teraz se trzaśniemy zara. Na 6. Dobra, trutka na 6. O ty kurwa. Dobra, potrzebujemy kaskę nazbierać, także wystawiamy rubinka antycznego za 111 kk. Czekam, aż zejdzie. Dobra, ostatni smok, wydałem na niego... <laughs> Nie, na jeden dzień, o Boże, kurwa, jeden skill, ja pierdolę, pierwszy, o Jezus, najgorzej. Tamte jajka po 18 kk kupowałem, to było jedyne, dałem <laughs> 23, kurwa, <laughs> za nie, ja dupie. Rozbijamy Metina, dropimy dla chłopa rękawiczkę za 6 kk, już mu jedną dropłem. I teraz próbujemy dropnąć drugą, ale kurwa już zbiłem ze 4 Metiny i kurwa dalej nic. Dobra, kolejny Metin, kurwa, nie wiem, piąty, szósty z rzędu. Próbujemy dropnąć tą rękawicę. Bodzio, KU, Pedek, <laughs> a rękawicy nie ma, no hit. Kolejny raz. Bodzio. Ja pierdolę, hit. Dobra, jadymy sprawdzić, czy za kloca da się jakiegoś sensownego kamyka w tej alchemii wymieszać. Mam z każdego po jednym antyku, bo sobie tam kiedyś coś klikałem. To żadna legenda mi nie weszła, ale z każdego mam po jednym antyku. No i 1050 kurwa korów kupiłem, plus tu jakieś gówno co miałem. Przekręcę to i nie wiem, na jakichś antykach się pewnie widzimy. A no może w sumie szybkie porównanie z tymi kurwa rzadkimi. No to rubinów jest zajebiście 6. A kurwa onyksów, których było najwięcej, kurwa, no gdzieś dotąd były tych onyksów szlifowanych, jest kurwa tyle, także <laughs> super.
Dobra, zaczniemy sobie od tego, co mnie interesuje, bo w sumie kurwa i tak chuja tego wszystkiego jest. <laughs> 4 rubiny matowe, aby tylko. W sensie te antyki weszły. Także XD. Zaczniemy od granatów, 1. Także chociaż na mityka będzie próba, będzie. Dobra, zobaczmy. To tak w sumie nieważne. Pierdolnijmy od razu na mityka. Ho, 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 ty dziwko. A daj te rubiny. Kurwa, ta spacja. Enter. Spalił. Spalił. No to na pewno nie będzie mityka. Wszedł. Wartość średnie. Kurwa, ale nie mityczny. Nie wiem, czy to jest kurwa w ogóle coś warte. No dobra, kasy mi w sumie chyba na wszystko starczy, to napierdalam. No oczywiście diamenty, kurwa, 2. Kurwa, ja na stopień jakości klikam, a to na klasę się klika, Boże, jaki ja jestem głupi. Ja dupie. Nie wierzę w to. <laughs> Ja pierdolę. To nie jest złe klikanie alchemii, kurwa. O mityk, kurwa, no na mityka jest pewnie jeszcze więcej procent niż ten stopień jakości. Jest perf, dobra. Dobra, patrz. Chociaż coś kurwa jest, ale ten rubin. Kurwa, dobrze w sumie, że... A, nie, dobra. Nieważne kurwa, bo to jest hit jakiś. Onyxu co najmniej było, nie będzie. Jeszcze ze szafir można pierdolnąć. No szafiry oczywiście 3. Likan, Sura, Ninja, to nawet nie wiem, chyba perf. Welniemy, mityka, jest. Likan, szaman, siła ziemi. A, tak go pewnie wsadzę. Bo tu chyba chodzi tylko o tą siłę ziemi z rękę, także... Mamy dwa mityki. Może byłby rubin mityczny. Niestety się tego kurwa nie dowiemy. Nie no, wydaje mi się, że kurwa na mityka jest więcej procent szans niż na stopień jakości. Kurwa, na pewno by weszło. Ja pierdolę, mam przejrzysty diament, kurwa. Jezu. Ja pierdolę, to jest hit, nie wiem. Kupiłem tę resztkę seum, chciałem tam zostawić na jakiegoś militara i egzo. Te kory surowe. I spróbujemy tutaj jakiegoś kurwa traina zrobić, może się uda wpierdolić rubina matowego jeszcze jednego, bo mamy każdego po jednym. Kurwa na 100%, no nie wiesz, ja pierdolę. Dlaczego ja tu gram? Dobra. Tylko rubiny klikamy.
Wejdź coś, kurwo jebana, proszę. To nie może się aż tak źle skończyć. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa, ale szlifów mamy. No, ale poszło, człowieku. A z granatów coś może wejść? Dobra, to jeszcze granata pociśniemy. Ja pierdolę, no to jest niesamowite. O, granatów to oczywiście, że w pizdu weszło. No, proszę bardzo. Wejdzie antyk? No nie, ty kurwa. Dobra, no bo mnie <clears throat> aż tam korci, kurwa, ten jebany Rubin, co tam taka autostrada jest do tego Rubina, kurwa, perfa mitycznego, że to jest chuj. Jeszcze za 5 stówek, kurwa, sobie zarzucimy. Dobra, mamy o połowę mniej tych korów, ale kurwa <clears throat> Rubin musi siąść, a ten kurwa Jadeit nie wiem ile jest wart. Pewnie parę stówek jest. Także git, no. Nie jest najgorzej. W ostateczności ten Rubin, nie no kurwa, zwykłych kamyków się nie opłaca wsadzać. Nie wiem czy on jest, pewnie jest kurwa ze 2, 3 wony wart, czy coś, może. Nie wiem, w każdym razie wyjebane. Klikamy to kurwa i ma wejść mityk perf. Dobra, jesteśmy w tym etapie Rubina. Paliło dwa razy. Weszło. Weszło. Weszło, wejdź. Jest kurwa! Dobra, jednego mieliśmy. 4 weszły. To kurwa... 4 antyki mi weszło, to tyle co za klocka. Dobra. Wszystko już chyba przeklikałem, wszystko tak to się tutaj prezentuje. Więc zaczniemy sobie od granatów. Dobra, mamy jednego. No i na mityka. Wszedł. Dobra, potrzebuję tylko odporność na błyski, żeby miał. Kurwa. No oczywiście, że nie. A nie, on ma wbudowany odporność na błyski. O, ale nie ma max HP. O, szkoda, ale tak się go pewnie włoży. No i dobra, mam mało yangów. No trzeba kliknąć rubiny. Palił. Spalił. Kurwa. Wszedł. Dobra. Dobra. Wartość. Chuj z tym średnia wartość. Dobra. Na mityka. Wszedł mityk rubin. Nie wiem, to jest 100% na tego mityka ogólnie, czy coś zawsze wchodzi. Dobra, wartość średnia, wartość średnia. Kurwa miks, no nie. No nie. No nie, jeszcze bym włożył tego. Ja pierdolę, mam jakieś legendy? Aha, mam tego. A da się w ogóle zrobić tak? Da się. Dobra, ma odpo chociaż? O, odpo obrażenia i dobra, to mamy diamenta, jadeit, szafir.
To się też włoży. Onyx. Już mi kasy nie starczy, muszę coś ogarnąć, czekajcie. No jeszcze możemy sobie spróbować z tym Onyxem, bo tam są 3 antyki. Mam tu parę grosza. No i... O! Jednak może spalić na mityka, kurwa. <laughs> Zajebiście. A te antyki, co mi zostały, też sobie posprzedaję. Typu ten diament, który już mam mityk. Te jadeity też sobie posprzedaję. Szafiry tak samo. Granat też sprzedam. No i musimy jeszcze, kurwa, onyx i rubin ogarnąć. A to nie wiem, ile jest warte, kurwa, pewnie gówno. Dobra, resztę wszystkiego wystawiam na sklep. Zostałem jedynie onyx, bo onyxa sobie potem zrobimy na mityka jakiegoś. Jadeit chcę zobaczyć, ile jest wart, bo nie mam pojęcia, ile może być wart. Także zobaczymy w zależności od ceny, albo go sprzedam, albo zostawię i sobie włożę. Trzy kamyki, szafir, granat, diament wkładam, tylko potrzebuję kasy, żeby je ulepszyć do plus 4. Rubin, no sprzedaję miksa i na razie chuj z tym rubinem, no, albo się jeszcze kiedyś pokręci tą alchemię, albo sobie po prostu w gierce kupię, albo nie wiem, na farcie kiedyś wykręcę czy coś, no po prostu pierdolę tego rubina. Wszystko mam, jadeit, zobaczymy, czy będziemy wkładać, no i robić i takie ceny tutaj kamyczków, trochę będzie z tego siana. Dobra, widzę, jest kurwa akcja, bo generalnie to ja mam taki kurwa smoczy płomień <clears throat> z koła losu wylosowałem czy z czegoś tam kiedyś i dostałem takie niesamowite info, że da się zmienić bony w tym rubinie i potrzeba jeden taki płomień, dokładniej 500k, kurwa nie mam 500k. <laughs> Dobra, zaraz kurwa pożyczę i zmienimy, zobaczymy. Dobra, przyjechał Damcio kurwa ze wsparciem. Zarzucił już miecz szponu ducha. I teraz mamy kasę kurwa na działania. Mityczny kamień, zmień bonusy. Mityczny matowy rubin, smoczy płomień. Zastosuj. Stały zmieniony bonus twojego smoczego kamienia. Średnie, nie, no kurwa wartości brakło. Jebane gówno. Udało się lizaka na 7 dni wylosować, ale jeszcze sobie potwieram. No jest lizak na 15. I drugi. I dostawa do sklepu, zapomniałem o tych kostiumach przecież kurwa, które sobie wylosowałem. Czapki kurwa praktycznie nic nie warte, ale jest tu parę tych 30-dniowych i kostiumy są w sumie droższe, no bo wiadomo, tych kostiumów nikt nie otwiera, bo tam leci ten lizak na magię, a tego lizaka potęgi wszyscy chcieli otworzyć. Mam takie 4, 2 na 15 i 2 na 7. Chuj z tym, jeden się tylko przyda. O, możemy sobie podkuć trochę tę trutę, jeżeli będzie ładnie siadała. Na plus 5 weszło. Na plus 6 spaliło z powrotem. Weszło. Na 6 weszło. Klejnot demona biała perła. Muszę to powyciągać i sobie pierdolniemy. Tylko czy ja mam tu białe perły? Zaraz je znajdę. Gdzieś się kurwa chyba na bufie są. Dobra, nie chce mi się po bufach szukać, wyjmiemy to sobie wszystko z Isa. Nawet klejnoty demona mam kurwa z item shopu. Także <laughs> kurwa na bogato. I na siódemkę bodziem. No i chuj do dupy, muszę kupić te pamiątki.
Dobra, wracamy. 6. Paliło. 5. Weszło. 6. Paliło. 5. Weszło. I nie mam pamiątki. 6. Dawaj, że weszło. Weszło. Dobra, Bodzia kupuje i na 7. A, jeszcze może kurwa. Ach, chuj z tym albo kupię tego KDK Penetry, chociaż to 5kk chyba kosztuje. No niestety, kosztuje to nawet kurwa 6kk. Ale wypadałoby to wsadzić, żeby potem czyścić to. Dobra, i tak zjebało. Kolejna próba na 7, fajnie jakby weszło, bym se mógł użyć podręcznika. Nie no ty kurwo. Następna penetra plus 4, ogólnie trzecia. Pękło. Na 6, weszło. Na 7. Pierdoliło znowu, no. Czemu nie może wejść? I na 6 też zjebało. I wróciliśmy do punktu wyjścia, nie mam bodzi. Kasy w sumie też. To może chociaż penetra. <laughs> Wkładamy pierwsze 3 kamyki do koła, będzie to granat. Taki o, bez HP, ale jest siła błyskawic, jest odporność wbudowane, także gitara. Wkładamy szafir, byle jaki, tak po prostu, żeby był. Też nam nic specjalnego nie daje. No i diament, całkiem spoko, obrażenia i odporność na umki, także git. Tak jak mówię, nad jaderytem się jeszcze zastanawiam, zobaczę jaką on ma cenę. Rubin już jest sprzedany za 4 wony, tylko czekam aż chłop przyjdzie. No a Onyx sobie musimy kliknąć gdzieś później. A nie, przecież kurwa Onyx ma, znaczy ten granat ma wbudowane HP. Ja nie wiem jakie tam bony mogą wejść. A, wyjebany, jest gitara. Zresztą co się będę wykręciłem se, to se go kurwa włożę. Fajne bonusiki da 11h. 11% max PZ, 1600, 6 wiatr, 6 siły. Dobra, wkładamy, zobaczymy ile to nam doda HP. Plus pecik, 20k. No i pięknie. Onyx se wykręcimy, a z tym Rubinem, no to nie wiem, to trzeba będzie jeszcze pomyśleć, kurwa, co tu zrobić. No, zszedł kostium za 50kk, także możemy sobie tutaj dalej poczarować z tą trutą. Cyk. I siódemeczka. Jest, weszło, dobra, będzie druga próba ogólnie na plus 8. Tylko co tu potrzeba jeszcze? Futro Yeti kupię i przy okazji KDK kupię. Jazda, druga próba na tym serwisie. Truty na plus 8. No, nie siadło. Aha, miałem KDK włożyć. <laughs> Też pękł. Powrót na siódemkę. Też nie. I pamiątek nie ma. Tu, tu, tu. 6 weszło. 7. Paliło. 6. Paliło. 5. Weszło. 6. Paliło. Kurwa jebana. Ale to KD to mogłoby wejść, naprawdę, bo to kurwa po 6 kk kosztuje. No i chuj wielki, kurwa.
Aha. Plus 3, dobra, no ufam, że mi wejdzie. Dobra, weszło, nie trzeba było robić zwoju. Co jest, kurwa? Spaliło, no nie! Ja pierdolę, trzeba było zrobić ten zwój. Nie, plus 1, co ja zrobiłem? No ale na plus 2 też mi na pewno nie spali. No, <laughs> idę, zrobię te zwoje. Dziś truta ewidentnie nie oddaję. W ogóle za mało kasy zostawiłem, kurwa, mam nadzieję, że nie spali znowu mi do plus 4. Dobra. Szóstka. Dobra, siódemka. Kurwa. Jeszcze raz bym... No proszę cię, jeszcze raz bym chciał sobie pierdolnąć. Na plus 8. Próbować, kurwa, bodzi brakuje, ale chyba mam na bufce 2 bodzie, także już loguję. Pomyłka, miałem jednego, ale jak siądzie, to też będzie git. Wystarczy wtedy. Masz za mało materiałów, czego mi brakuje? A, klejnoty demona czas Isa wyciągnąć. Jazda. Wejdź, kurwa, i robimy to. Daj mi jeszcze raz, kurwa, wbić na plus 7. Nie da, kurwa. Szósteczka. Naprawdę. Naprawdę, kurwa. Nie mam sianka już. Nie ma sianka. Mam dwie skrzynie ksiąg zwierza gdzieś mi tam w depo tego Isa leżały. Może akurat łowca potworów dropnie, to by się opierdoliło, no ale niestety. Tak se to ekspię, ekspię, patrzę po tym eku i te buty coś takie, kurwa, mierne są. 15 strzały, 20 yangi. Jakieś, kurwa, HP i kryt najlepiej jakby weszło. Eleganckie, to była No i kurwa. Panie, ile? 3 zmianeczki? Powiedziałem, 1,5, 10 kryta, 10 unik, 10 tyle. No i proszę bardzo. To jest to, kurwa. Piękna sprawa, piękna. W sumie możemy jeszcze ten miedziany nasior przemieszać, jak już mamy te zmianki. Może tutaj też się uda 10 kryta wkręcić, bo było tylko 1,5, 3 jeszcze, kurwa, z początku w giereczki. Tak, zobaczmy, 8 omdlenie, 3 kryta, nie, HP i krytyk, albo nawet i samo 10 kryta też by nie było najgorsze. Czy coś tu nam wbije? No do bucików to kurwa mega farcik, 3 zmianeczki. Ale to tamte bambusowe też mi szybko weszły właśnie HP z krytem. 10 strzały, nic. 5 kryta. Nic. Mamy 10 kryta, 10 strzały. 15 dwuręka, 10 sztylety. Nie wiem, na razie to zostawię. Wydaje mi się, że takie 10 kryta będzie spoko niż to HP. Bo i tak w bucikach nam się HP udało wymiksować. Więc dalej mamy 20k. No tutaj zawsze 10 kryta, także nie wiem, na razie to zostawię. Myślę, że jest git. Dobra, pobawimy się jeszcze trochę tą alchemią. No dobra, 1000 skorów i jedziemy. Dobra, mamy już wszystko przeklikane, tak się prezentują rzadkie kamyczki. Rubina jest nawet całkiem sporo. Najwięcej jadeitu. No i lecimy z tymi antykami.
No i antyki. No z Onyxem 5 sztuk, granatu od chuja dało 8 sztuk, zajebiście. Szafiry, jadeity i rubinów też jest od chuja, to jest właśnie piękne. Generalnie tak, będziemy klikać tylko rubin i onyx, którego prawie w ogóle nie ma, ale mamy tu jeszcze legendę jedną. Bo resztę kamyków mam, te wszystkie antyki sobie posprzedaję. No po prostu nie ma sensu tego klikać. I ja jeszcze chyba coś mam na sklepie. Zobaczmy. Tak, idę sobie, wezmę od razu tego mityka, w razie gdybyśmy mieli drugiego do miksowania. I antyka Rubina sobie ściągnę i będziemy klikać. To lecim. Ściągnięty już jest antyk, także zaczniemy sobie na początek od Onyxa, bo jego jest najmniej. Dobra, mamy legendę. I mamy drugą legendę. Dobra, mityk. Spalił, już drugi raz spalił ogólnie na mityk Onyxa. I znowu spalił. O kurwa, no te Onyxy to bez farta, dobra, rubiny. Oj, oj, oj. Dobra, mamy legendę. Mamy drugą. Paliło. Daj jeszcze jedną. Paliło. Wejdź, proszę. Wszedł. Dobra, mamy trzy legendy. Wartość, odporność, wartość. Dobra, uwaga. Na mityka. Wejdź. Palił. O kurwa, proszę, tylko teraz nie spal, nie spal teraz. Nie. Średnia wartość, odporność, kurwa. No nie. Nie mamy mityka, no. Ale lipa, Boże święty. Tragedia. Ech. Nie wiem, co z tym kurwa Rubinem. No, sprzedaż. Tak się na obecną chwilę mój sklepik prezentuje. Jeszcze mi się tu trochę szafirów antycznych nie zmieściło. Jakieś trutki, alchemia i kurwa cała strona tego syfu Zisa. Sprzedajemy naszą Nessie za 2,5 wona plus klateczka była gościa. Jeszcze mi tu 40 kk dorzuci i będziemy kupować smoka, piąty typ, 3 skillowego. Zaraz wam pokażę, tylko tutaj jeszcze odbiorę te 40 kk. Także Nessie sprzedana i kupujemy sobie smoczka za 2 wony 30 kk. On ma przy okazji 66 level, więc już dużo go expić nie trzeba. Też trochę stał. Ma już 10 dni. Dobra, jeszcze dam temu żylowi 20 kk i go wam pokażę i przy okazji zaraz wymyślę jakąś fajną nazwę, mam dwa te zwoje i sobie go zmienimy.
Dobra, dałem kaskę, otwieramy dziada. Gdzie on tu jest? Proszę bardzo. Ja pitole, ale słaby nick. Dobra, ja tu mam te zwoje. To się jakoś zmienia, tylko wiek minie. Dobra, trzy skillowy. Typ. No piąty, kurwa, ja będę sprawdzał. I jest na tydzień bodajże. Trzeba mu dobić, kurwa, expa do 80, zrobić ewolucję i będzie miazga. No już kończymy, ale czekajcie na następny odcinek, bo też będzie grubo. Zapraszam was do subskrybowania, zostawiajcie łapki, komentarze, piszcie, czy wam się podoba. Ja obiecuję, że następny film też będzie gruby, tak samo polecimy z alchemią, coś z trutą pokminimy, jakaś aura, coś tam będzie robione, na pewno wam się spodoba. Także wbijajcie do pierwszego linku w opisie, na drugi kanał i zostawiajcie też tutaj suba. Siema!